Cześć wszystkim, z tej strony Patryk Kulpok. Witam Was w podcaście Polderownia. Dziękuję Wam za słuchanie naszego podcastu, stawianie ocen, bo widzimy, że przez ten cały rok nasz podcast bardzo się rozrósł, jesteśmy za to bardzo wdzięczni. A w tym tygodniu chciałbym Wam się po prostu z Wami podzielić filmem, pierwszym holenderskim filmem, który widziałem tutaj w kinie w Holandii, bo jak wiadomo z wielu przyczyn kina parę lat temu były zamknięte, no i też generalnie holenderskie filmy, no jest ich mało, tak naprawdę Holendrzy jeszcze walczą o swoje kino gatunkowe, więc trudno też znaleźć coś ciekawego, jeżeli chodzi o repertuar, ale ten film moim zdaniem jest ciekawy do omówienia pod wieloma względami i zaraz do tego przejdziemy. Tak więc o jakim filmie w ogóle mówię? Jest to film o tytule Inwazji, czyli Inwazja, w reżyserii Bobby'ego Boermansa. Jest to film, który opowiada oczywiście o fikcyjnym, jest to fikcyjny kompletnie scenariusz, kiedy to nieistniejące państwo Veragua, które sąsiaduje z wyspami Curaçao, Bonaire i Aruba, dokonuje ataku właśnie na Curaçao i Bonaire, zajmuje ją. Ambasador Holandii w tymże kraju jest w niebezpieczeństwie i holenderscy marines muszą go uratować. Być może część z Was już się domyśla, czym tak naprawdę jest ta Veragua, bo Veragua jest w tym filmie jest hiszpańskojęzyczną dyktaturą, co oczywiście bardzo szybko ma przypominać widzowi o tym, że obok istnieje taki kraj, dosłownie obok tych wysp, nazywa się Wenezuela, ale oczywiście ze względów politycznych Holendrzy raczej by nie mogli zrobić filmu, gdzie Wenezuelczycy atakują te trzy wyspy, więc po prostu wymyślono państwo Veragua, no ale tak jak mówię, no jest to bardzo łatwo się domyśleć po prostu, kto jest prawie złym w tym filmie. Jest to też ciekawy film pod tym względem, że w promocję i w tworzenie tego filmu było zaangażowane samo państwo holenderskie, a dokładniej Ministerstwo Obrony Narodowej, ponieważ Ministerstwo Obrony Narodowej wypożyczyło sprzęt wojskowy do tego filmu, helikoptery, jeden okręt wojenny, kilka samochodów opancerzonych, rzecz jasna mundury, broń, więc i być może chyba część osób w tle to byli zawodowi żołnierze, tak mi się wydaje, ale nie znalazłem potwierdzenia na internecie. Tak więc po prostu jest to w dużym skrócie film rekrutacyjny. Holandia od wielu, wielu lat ma problem z rekrutowaniem nowych Holendrów i Holenderek do wojska. Jest dużo po prostu braków kadrowych na różnych stanowiskach, nie tylko właśnie ten żołnierz, czy nawet po prostu ludzi, którzy zajmują się informatyką, lekarzy. Generalnie jakby w każdej części wojska armii holenderskiej brakuje po prostu ludzi. No i ten film ma częściowo zachęcić młodych Holendrów do tego, żeby po prostu wstępowali do wojska, co też państwo aktualnie zrobiło tak, że można się zapisać na rok służby takiej cywilno-wojskowej, gdzie po prostu przez rok się jest szkolonym i potem można po prostu zobaczyć, czy na przykład człowiek chce iść właśnie w wojsko. Byłem też na tym filmie, co też jest ciekawe, z moimi dwoma no, przyjaciółmi, z osobą z Brazylii, z osobą z Aruby, co właśnie było ciekawe, że ten mój przyjaciel z Aruby w pewnym momencie po prostu powiedział mi na początku filmu, że o, ta baza wojskowa znajduje się 5 minut od domu mojej siostry, bo on właśnie stamtąd pochodzi, więc dla niego to było też bardzo bliskie, że po prostu mógł zobaczyć swoje rodzinne strony na ekranie kinowym. Co też jest dużym plusem to, że w filmie nie zapomniano to, że mieszkańcy właśnie tych dwóch wysp, plus jeszcze Bonaire, które tylko jest wspomniane w tym filmie, mówią swoim językiem, jest to język papiamento, jest to język kreolski, no i wiadomo, w większości cały film jest po niderlandzku, ale oczywiście też w tym filmie padają rozkazy po angielsku, ponieważ w niderlandzkim jest tak, że pewne, tak jak w każdym języku, pewne zdania mają podwójne znaczenie i z tego, co po prostu zauważyłem, no to po prostu część rozkazów żołnierze po prostu wydają w języku angielskim, jest to po prostu szybsze i łatwiejsze do zrozumienia. No i rzecz jasna też ze względu na to, że antagoniści tego filmu, czyli przedstawiciele państwa Veragua, są hiszpańskojęzyczni, no to wiadomo, też w tym filmie są osoby hiszpańskojęzyczne. To ciekawe, jednego z antagonistów tego filmu gra rodowity Hiszpan, Oscar Foronda, jest to po prostu aktor hiszpański, gra takiego jednego antagonistę, który w pewnym momencie po prostu musi być jakby pod ochroną tych dobrych, tak, czyli żołnierzy holenderskich, żeby go ratować. No tak jak mówię, no mieliśmy takie wrażenie właśnie z moimi przyjaciółmi, jak ten film oglądaliśmy, że no można się złapać na tym, że o, wojsko to jest bardzo fajna przygoda i można po prostu wstąpić do armii. Więc tak, jest to film zrobiony z rozmachem, to na pewno, z dużym dość budżetem, nawet jak na tak skromne warunki, jakie ma Holandia. Aktorstwo jest okej, nie jest może jakieś wybitne, ale też widać, że oni też próbowali łatać pewne braki. No, dźwięki, muzyka są dość dobrze zrobione, tylko że w pewnym momencie jest tak, że przez te wybuchy i przez głośną muzykę było trudno czasami wyłapać dialogi, a ten film miał tylko napisy niderlandzkie, jeżeli bohaterowie mówili właśnie albo po angielsku papiamento, albo po hiszpańsku. Jeżeli mówili po niderlandzku, to nie było napisów na ekranie, więc czasami po prostu można było stracić to, co mówią bohaterowie, no, w szczególności <laughs> jeżeli tego języka, tak jak ja się dopiero uczę, ale generalnie no na pewno zapamiętam ten film, bo jest to mój pierwszy po prostu holenderski film w kinach, tak jak wspomniałem na początku. No i też trochę mnie zachęcił, żeby w końcu kiedyś może wyjechać na jakieś tam wakacje krótkie właśnie na Aruby i na Curaçao, żeby zobaczyć wyspy zawietrzne na własne oczy, żeby po prostu poczuć tą atmosferę tych wysp, no bo chociażby Willemstad, czyli stolica wyspy Curaçao i państwo Curaçao, jest nazywany właśnie tym Amsterdamem, ze względu właśnie na tą postkolonialną architekturę, bo tam niektóre budynki wyglądają po prostu jak żywcem wzięte z Amsterdamu. Oczywiście w jaśniejszych kolorach one są, ale tak jakby ma to swój klimat No i też w końcu <laughs> wiem, jak duży jest pomnik Tuli, czyli tego niewolnika z Curaçao, który zniecił pierwsze największe powstanie niewolnicze właśnie na tej wyspie. Bo ja wiedziałem, że ten pomnik jest duży, ale nie wiedziałem, że on jest aż tak duży, no bo w pewnym momencie jest taka scena, że jeden z bohaterów właśnie pojawia się na Curaçao i on dosłownie stoi przed tym pomnikiem i w tym momencie po prostu widzimy dorosłego po prostu mężczyznę przed pomnikiem Tuli. Zresztą sobie tam polecam sobie też pisać w Google, jak ten pomnik po prostu wygląda. To też jest taki majestatyczny, no po prostu jest to po prostu taki, są tak trzy postacie, no i właśnie w środku jest Tula, który po prostu rozbija na kowadle łańcuchy. No i też oczywiście film jest skierowany jakby do obu płci, też do kobiet, no bo główna bohater, tam po prostu jedna bohaterka, która właśnie jest podczas szkolenia jeszcze Marines. No i tutaj spoiler, film się kończy tak, że ona oczywiście zostaje zaakceptowana i jako pierwsza kobieta jest holenderski Marines, co oczywiście jest takim bardzo dużą zachętą też kobiet, no bo aktualnie, jeżeli chodzi o ten holenderski korpus Marines, no to jak na razie żadna kobieta nie przeszła jakby treningu i jak na razie po prostu sami mężczyźni są członkami Marines. No bo po prostu w dużej mierze ten film oczywiście był współtworzony właśnie z marynarką wojenną, czyli właśnie stąd właśnie w większości to były okręty, to właśnie byli przedstawiciele jednostki Marines, czy właśnie okręty wojenne, chyba tam był, ale chyba jeden okręt, bo tam był przez cały film widzimy tylko jeden okręt. No ale tak, to było <laughs> moje wrażenie, jeżeli chodzi o ten film, Inwazja. Czy polecam? No jakby, jeżeli oczywiście uczycie się niderlandzkiego, chcecie po prostu zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy holenderskiej, no to można zawsze zobaczyć, no bo tak jak mówię, tego nie spodziewałem się, żeby ten film był w dystrybucji jakiejkolwiek poza Holandią. Być może po prostu on w pewnym momencie pojawi się na jakimś Netflixie czy czymś takim, tylko że w tym momencie trzeba będzie sobie załatwić VPN-a, bo to pewnie będzie blokada regionalna. Ale tak jak mówię, no jest to zawsze ciekawe doświadczenie, jak po prostu ludzie, jak Holendrzy po prostu widzą tego typu sytuacje. No i też jakby właśnie to jest to, że to jest jednak taka reklamówka, żeby dołączyć do armii. Ciekawi mnie, czy ewentualnie w Polsce ktoś by się poszedł na właśnie na tak bardzo bliską współpracę właśnie z Polskim Ministerstwem Obrony i by po prostu stworzono właśnie jakiś taki film, gdzie nie Rosja atakuje Polskę i w tym momencie po prostu polscy żołnierze muszą po prostu uratować całą sytuację, no bo w tym momencie też jakby jest to reklamówka dla armii. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie naszego podcastu. Za tydzień pojawi się prasówka, tutaj właśnie z Małgorzatą. Przygotujemy parę newsów do omówienia. No i też już możemy Wam zapowiedzieć, że omówimy na pewno wybory do Europarlamentu, do Belgii i do Holandii, jeżeli będzie bliski czas, jakby będziemy bliżej temu. Omówimy też Eurowizję, bo tutaj Joost Klein jest takim dość silnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o tegoroczną Eurowizję i mamy dla Was taką niespodziankę, że to nam się szykuje odcinek dwu- albo trzyczęściowy odnośnie jednego polityka, ale szczegóły za niedługo.
I będzie też specjalny gość, jeżeli chodzi o omówienie tego polityka, więc tak, polecam nas słuchać, obserwować i słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia.